Nie ma jeszcze stuprocentowej pewności, ale prawdopodobnie jest to wirus, który przeniósł się z ptaków na koty. Wymaga to oczywiście dokładnie, nieco dokładniejszych badań i wyraźnego udowodnienia związku między zakażeniem wirusem ptasim u kotów, a, a właśnie tą chorobą. Kota najlepiej chronić, nie wypuszczając go z domu. Jeżeli są to koty wychodzące, to nie, nie, nie pozwalać im wychodzić. Jedzenie tylko i wyłącznie um, takie puszkowane bądź z saszetek. Nie ma mowy o jedzeniu mięsa surowego, zwłaszcza drobiowego. No i idealne, idealne byłoby zastosowanie przed domem, jeżeli to jest możliwe, takiej maty dezynfekcyjnej, czyli lekko porowatego, wchłaniającego wilgoć materiału, który można nasączyć płynem, który działałby odkażająco. Na przykład mógłby to być w najgorszym wypadku płyn do mycia szyb z alkoholem, z dodatkiem jeszcze nieco większej ilości alkoholu.